Cztery pory roku, peryskop i orzełki. Macie swoją ulubioną porę roku? Ja kompletnie nie potrafię się zdecydować. Właściwie w każdej jest coś fajnego, ale też w każdej można znaleźć pewne minusy. No, może z wyjątkiem jesieni, która w całości jest paskudna. Bo jak może być przyjemnie, kiedy ciągle pada, jest zimno i szybko robi się ciemno? Chociaż nie. Zapomniałem, że jesienią rośnie najwięcej grzybów i można jechać z dziadkiem Markiem do lasu. Tak, las jest wtedy przepiękny, taki kolorowy od liści. Poza tym bardzo przyjemnie jest wracać do domu z koszem pełnym prawdziwków. Nie zawsze się to udaje, ale gdy jest wysyp, to wystarczy godzinka i koszyk, jak to mówi dziadek, pęka w szwach. Dziwne są te jego powiedzonka, takie medyczne. Jak pierwszy raz powiedział, że jest wysyp, to chciałem uciekać, bo przypomniało mi się, kiedy chorowałem na ospę i miałem wysypkę. Okropne uczucie, bo strasznie mnie swędziało i cały czas chciałem się drapać. W sumie to dobre skojarzenie, bo grzybów faktycznie było tak dużo, jak krostek podczas choroby. A potem wyskoczył jeszcze z tym pękaniem szwów i znowu przez chwilę było nieprzyjemnie. Niestety przypomniał mi sytuację, kiedy Maniek gwałtownie zahamował na rowerze, tak że aż wpadłem w niego z całej siły. No i musieliśmy jechać na pogotowie, gdzie założyli mi szwy, czyli inaczej mówiąc, zszyli skórę. Wyobrażacie sobie? Igłą i nitką. Uch, na samo wspomnienie przechodzą mnie dreszcze. Za to lato naprawdę uwielbiam. Można wtedy pływać w jeziorze, spędzać cały dzień na zewnątrz, no i w ogóle w lecie są przecież wakacje i można robić mnóstwo fajowych rzeczy. Choć z drugiej strony czasami jest tak gorąco, że nie ma się na nic siły i trudno znaleźć ochłodę, szczególnie gdy się mieszka w mieście. Została jeszcze wiosna. Tak, wiosna jest super, bo cały świat wokoło budzi się do życia. Trawa zaczyna się zielenić, wszystko kwitnie, pachnie i jest takie świeże. Jest z tym jednak mały problem, bo niestety mam alergię, a na wiosnę każda roślina wydziela takie pyłki, które bardzo drażnią mnie w nos. Co chwilę kicham i oczy mi łzawią, jakbym ciągle płakał. To nie jest fajne, bo moi koledzy zaczęli mnie nawet przezywać beksą i przestali dopiero wtedy, gdy im wytłumaczyłem, że to choroba.
A zima? To zależy od pogody. Jak nie ma śniegu ani mrozu, to jest trochę słabo. Ale gdy tylko spadnie śnieg, od razu robi się bajkowo. Na przykład ostatnio. Zaczęło pruszyć w piątek wieczorem, a gdy obudziłem się w sobotę, to wszystko za oknem było jakby przykryte białą kołderką. Mówię wam, cudowny widok. Rodzicom też się spodobało, bo tata od razu zadecydował, że szkoda marnować taki piękny dzień i zbieramy się na wycieczkę. Zapakowaliśmy do samochodu sanki, dodatkowe rękawice i oczywiście Karmela i jazda do lasu. Gdy tylko dojechaliśmy na miejsce, poczułem się jak na biegunie północnym. Wszystko dookoła białe, dróżka w lesie zupełnie niewydeptana, istne odludzie. Śniegu było tak dużo, że Karmelowi wystawała ponad nim tylko końcówka ogona. Wyglądało to jak peryskop. Wiecie, co to jest? Taka rura, którą wysuwa się z zanurzonej łodzi podwodnej nad powierzchnię morza, by sprawdzić swoje położenie. Dokładnie tak wyglądał ogon Karmela. A on, żeby zobaczyć, gdzie jest i czy nie oddalił się od nas za daleko, co jakiś czas podskakiwał, odbijając się równocześnie z wszystkich czterech łap. Nie wiedziałem, że z niego taki akrobata. A może zaprzęgniemy Karmela do sanek? Zaproponowała Ruda. Wygląda trochę jak pies zaprzęgowy. Chyba cię nie uciągnie, odpowiedział z powątpiewaniem Szampon. Ale mnie chyba da radę, prawda, Karmel? Krzyknąłem, a Karmel z radością pomerdał ogonem. No i spróbowaliśmy. Przywiązaliśmy smycz do sanek. Maniek stanął obok i umówiliśmy się, że pobiegnie kawałek, żeby zachęcić psa do biegu. Uwaga, startujemy! Wio, Karmel! Krzyknąłem i sanie ruszyły z kopyta. Ale zabawa, mówię wam! Sam nie wiem, kto miał większą frajdę. Ja, pędząc z zawrotną prędkością, czy pies, który szczerzył się od ucha do ucha, zwłaszcza gdy skręcił do lasu, a ja nie utrzymałem równowagi i wylądowałem w zaspie. Wyglądałem jak bałwan, a w dodatku potłukłem sobie cztery litery, jeśli wiecie, co mam na myśli. Nagle tata zawołał. Patrzcie, jaka piękna polana! Porobimy orzełki? Tato, przecież nie zabraliśmy ze sobą palnika do gotowania, zdziwił się Maniek. Palnika? Po co ci palnik? Tata szeroko otworzył oczy. No, a jak chcesz gotować orzełki? <laughs> Tata i mama wybuchli głośnym śmiechem. No co was tak bawi? Naburmuszył się Maniek. Ja na serio jestem głodny, a na myśl o orzełkach to aż mi ślinka cieknie.
Manio, orzełki nie są do jedzenia, zaczął tłumaczyć Szampon. No jak to? Przecież babcia Bożenka robi takie pyszne orzełki. Kasza wymieszana z mięsem i zawinięta w liście kapusty, a do tego sos grzybowy albo pomidorowy. Przestańcie mnie wkręcać, bo naprawdę jestem głodny. W sumie ja też, dołączyła Ruda. Jednak muszę cię zmartwić, bo chyba masz na myśli gołąbki. A takich rarytasów na pewno ze sobą nie wzięliśmy. Orzełki czy gołąbki, co za różnica. Mogą być nawet bocianki. I to ptaki, i to ptaki. Nie będę wybrzydzał. Maniek nie dawał za wygraną. Synku, obiecuję, że po spacerze pojedziemy do restauracji i będziesz mógł sobie zamówić gołąbki, kurczaka albo nawet indyka, jeśli chcesz. A tymczasem zróbmy orzełki. Dalej, kto zrobi ładniejszego, ma prawo pierwszy wybrać deser. I tata, nie czekając na nas, rzucił się plecami na śnieg. Następnie zaczął poruszać jednocześnie rękami i nogami, jakby chciał zrobić należąco pajacyka. Mieliście kiedyś okazję do takiej zabawy? Faktycznie, jak się ostrożnie wstanie, to na śniegu pozostaje ślad, który bardzo przypomina orzełka. No i pewnie zrobilibyśmy całe stado, gdyby nie Karmel. Musiał oczywiście wmieszać się w zabawę i zadeptał wszystkie nasze próby. Ale skoro już i tak cali byliśmy w śniegu, to zaczęliśmy się rzucać śnieżkami i turlać na całego. Po wszystkim polana ani trochę nie przypominała orlego gniazda. Raczej pobojowisko, przez które przeszła gromada niedźwiedzi. No cóż, przecież mama i tata to w końcu misie.